Dajesz cela, no.
Albo nie wiem, jeszcze krótsze.
Ogólnie teraz
Spróbować. Kurczę, klucze mogli wziąć.
na tych krótszych
Znaczy, że na szesnaście, trzynaście. Jakbym tak zrobił.
to jeszcze, jeszcze dłuższe będzie wtedy.
Ja.
Ale mówisz, że będzie lepiej, jak będzie dłuższy?
Nie wiem. W sumie tam z tą starą zawsze je kosiliśmy tak.
Na dyszce.
Ja.
To tak wygląda na przyczepie, że tak by było dobrze, nie?
Mm. Tam z początku trochę krótkie było, tylko mazia się robiła jakby.
Mhm. No nie było tak źle, ale ten. Co roz... pojedziemy do domu, rozbierzemy, zobaczymy co tam się... Jak to tam wygląda w tej gardzieli, nie? Teraz.
No, tak jak w zeszłym roku.
Nie, ale w sensie, czy się zalepiło coś? Czy po prostu ten...
Wytrzeć się już wytarło.
A czy ja? No ale w zeszłym roku pod koniec przecież w miarę dobrze szło.
Nie.
Dobra, jedną przyczepę napełnili. No to jest też świeżo zrzędowane, to też jeszcze doschnie później. No to jak teraz takie, takie kawałki, no to zdarzają się dłuższe. Nie no, materiał jest fajny, jak jeszcze do jutra to przeschnie ładnie, no to będzie mega kiszonka. Dobra, zobaczymy. No ale no ta przyczepa akurat na razie nie jest taka objętościowa. Planujemy nadstawki do niej zrobić, bo jak liczyliśmy, że jak nastawki tutaj damy metrowe, to będziemy mieli szesnaście albo osiemnaście metrów. Chyba osiemnaście. Z tego co pamiętam.
Dobra. Ogólnie ten. Tu pod koniec brat jechał pięć na godzinę e, miałem tutaj na tym liczniku, także no jak na takie rządki to prędkość jest w miarę okej, bo myślę, że tu przyczepą samozbierającą dużo szybciej by nie pojechał, bo tu zobaczcie, e, rządki są takie, że pomiędzy ciągnikiem no nie ten, od koła do koła jest. Jeszcze najeżdżam, także przyczepą samozbierającą taką y, dwumetrowym headerem to raczej by nie pozbierał tego. No. Zobaczymy jaki ten, jak w tym roku to będzie szło. No teraz się zapchało, ale tu jest jeszcze takie wilgotne. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy jutro, jak to będzie szło. Nie wiem, ja pierwszy moment myślałem, że kamienia złapał, bo tak jakby coś... Nie wiem, zobaczymy. Dobra, widzimy się już na, na gospodarstwie. Ale taki zimny wiatr się zrobił. Już musiałem bluzę ubrać. No. Ogólnie już jest teoretycznie postanowione, że za rok wpada nowy nabytek w postaci przyczepy samozbierającej. Bo tutaj z tą sieczkarnią to...
Tak jak
Co?
No ja bym zwężył to gardło. Tak jak wcześniej było.
Dajesz cela, no.
O jeny, mamo, uważaj.
Tak! Masz.
I mój kubek.
Ale jak się rozbił skubany. Gorzej jak teraz demona wypuściliśmy.
To w ogóle wszystko równie. A to przynajmniej już będzie spokój.
Ale mama teraz jaką satysfakcję czuje.
Tak. Ten kubek mnie cały czas wkurzał.
No i ogólnie jedziemy na drugą próbę. Wsadziliśmy teraz taką płytę, co tam e, ktoś tam dorobił, wcześniejszy właściciel. No zobaczymy, jak teraz to będzie szło. Nie wiem, zobaczymy.
Ten, tutaj nawet na skraju sześć na godzinę jechałeś.
Mówię, że na...
No. E. Jo, no dobra. Miejmy nadzieję, że to... Mm. Mm. No jo, dobra. To jedziemy do domu. Nie ma co za dużo nakaszać teraz. No i dobra, grunt, że y, chodzi. Teraz się nie przypchało na tej przyczepie, no zobaczymy później. Jutro, jutro z rana będziemy zaczynać. Fajnie by było, jakby to było już rozwiązany problem teraz. No ale z... jutro się przekonamy, no. Zobaczymy. No, ja już po robocie. Mam nakarmione i ten. Wszystko pochowane. No, sieczkarnia tak na razie wygląda na to, że, że, się, że sobie przemyślała i chce pracować. Także zobaczymy jutro. Miejmy nadzieję, że, że ten zbity kubek nie poszedł na marne. <laughs> No, także tutaj case czeka na jutro, na jutrzejszą robotę. No i miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie bez problemów. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć.